Siema, z tej strony Ziemniaczek i dzisiaj jest ten nasz ukochany poradnik. I teraz dla tych ludzi, którzy mają problem, że się nie udało połączyć z usługą biblioteki Rockstar. Jeżeli ktoś ma taki problem, żeby uruchomić GTA, no to teraz tak, teraz słuchajcie mnie. Klikacie na klawiaturze Ctrl, Alt i Delete. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale później wychodzi tam takie coś i musicie kliknąć w menadżera zadań. Później jak macie już to okienko otwarte, klikacie w usługi i szukacie takie coś, tylko jak ja to znajdę, na R to jest. Gdzie to jest? Tu. Rockstar Service. Rockstar Game Lab Library, <laughs> obojętnie jak to się czyta, serwis. Jest, widzicie, jeżeli to macie zatrzymane tu, to znaczy, że to jest ten problem. Jeżeli macie uruchomiony, to nie jest ten problem. To musicie inne konto na koncie Microsoft zrobić. Tak, ten gościu, który do mnie pisał z Rockstar Support, musicie to tak zrobić, musicie sobie nowe konto Microsoft założyć, no, ale możecie jeszcze się lepiej skontaktować z nimi. I jakby co, jeżeli macie tutaj zatrzymano, no to robicie teraz tak. Klikacie prawy przycisk myszy i dajecie otwórz usługi. I znowu szukacie to samo. Rock, ale tu troszeczkę jest inaczej. Rockstar Games to jest to, co jest w tej drugiej kolumnie tam. Klikacie w to dwa razy lewym i tu macie, gdzie, widzicie, ja mam tu prawie automatycznie, tak to powinno być wyłączone. Ale nie, czekajcie, coś złe wyszło, czekajcie, czekajcie, coś źle weszło. To nie to. Jeszcze raz, spokojnie. Ja w coś źle klikłem. O, to. To musicie kliknąć i to powinno być wyłączone. Tu dajecie później obojętnie ręczny, automatyczny czy to. Ja tego jeszcze nie próbowałem, to próbowałem. Ja muszę zawsze, niż chcę grać GTA, muszę to znowu ustawiać. Nie wiem, czemu to mi się nie chce zapisać. Ale obojętnie, czy dacie ręczny, czy automatyczny, to zostanie. Ja dam ręczny i zastosuj. Dajesz OK, włączasz to jedno okno. I teraz tu mamy dalej zatrzymano. Klikasz prawym, dajesz rozpocznij i macie uruchomiony. I teraz GTA powinno śmigać. Tego próbujemy, czy pójdzie, czy podziała GTA. Ja mam jakby co na Steamie GTA. I czy pójdzie? Jeżeli to okienko zniknie i będzie większe, to znaczy, że to pójdzie. Czy będzie, czy nie? Chyba powinno być. Tak to by już się dawno to okienko pokazało, że nie można się połączyć z usługami Rockstar. No i jest. Dobra, tak to teraz by się uruchomił. Ja nie chcę grać teraz GTA. To jest w rzeczywistości na tyle, jak chcecie, jeżeli macie z tym problem, bo tam nie musi być zatrzymane, tam może być uruchomione, to macie z czymś innym problem, jeżeli się pojawia to. To jest dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.